Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie rybki na moim kanale. Z tej strony Kamila, Inner Vision Tarot, a to jest rozkład na październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czytanie jak zawsze ogólne, ale to na pewno wiecie. Po czytania prywatne zapraszam do siebie, piszcie na maila. Mail jest w opisie tego filmu, w zakładce informacje na kan- o kanale. Też znajdziecie go na moim Instagramie, na który zapraszam. Eee, I tak to. No, jak to nie jest czytanie dla Was, to obejrzyjcie sobie Księżyc Ascendent, e, jakieś inne czytania, bo niekoniecznie z tym musicie rezonować. E, albo, albo czytanie prywatne, jeśli jest taka potrzeba. Mam nadzieję, że miło sobie spędzicie czas. Bierzcie sobie coś do picia, bierzcie coś do jedzenia, jak macie ochotę i słuchajcie, zobaczymy, co tutaj nam się pokaże, drogie ryby. Ryby moje najdroższe. Talia, której używam, to jest, już Wam mówię, talia autorstwa tego samego człowieka, co zrobił Spiral Tarot. Celestial Tarot to się nazywa. Kay Steventon. Steventon, tak? I Brian Clark. Taka oto talia. Dobra. Ryby, rybeńki. Najwyższe istnienie. Proszę o przekaz dla ryb na październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zobaczmy, co tutaj dla Was się pokazuje. Uprzedzę Was, że praktycznie we wszystkich czytaniach, które do tej pory robiłam, a jesteście szóstym znakiem, który robię, pokazują się karty asów, nowych początków, więc jest tutaj nowa, świeża energia dla nas na ten miesiąc. Warto jest ją wykorzystać i spróbować czegoś świeżego, nowego w swoim życiu. Dać szansę na to, żeby nowe tematy weszły do życia. Dobra. Najwyższe istnienie. Proszę o przekaz dla ryb na październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ten miesiąc dla Was. Wy w tym miesiącu. Co Wam pomaga? Co Wam przeszkadza? Jakie jest wyzwanie? Jaka jest odpowiedź na to wyzwanie? Jaka jest największa siła? W co ją kierować? Jak ją wykorzystać? Jaka energia odchodzi do przeszłości?
Co nowego przychodzi? Jaka jest wskazówka, rada, podpowiedź? Oraz z czym przechodzicie do kolejnego miesiąca, do listopada. Na końcu na spodzie talii mamy czwórkę kielichów, dwójkę denarów i czwórkę buław. Dwa i dwie czwórki i bardzo brudna karta, nie wiem od czego. Eee. Przyznam, że jest to energia szamotania się w jakiejś klatce. Eee, chodzenie w kółko. Robienia rzeczy, które są bez sensu. Przepraszam, że tak to brzmi, ale tak to jest w tych kartach. Uwikłanie się w czymś. Powtarzanie czegoś, co nie przynosi skutku. Ślepa uliczka w tych kartach się pokazuje. Dobra, no to jest tylko tło. Zobaczmy, co jest tutaj pokazane. Pustelnik to jest karta panny. I taki jest ten miesiąc dla Was. Albo macie tutaj troszkę samotności, albo ten Merkury w retrogradacji w znaku wagi troszkę Wam tutaj mąci i pokazuje, że coś dobrze by było sobie przemyśleć, coś sobie wyjaśnić, jakoś tam uregulować, usystematyzować jakieś tematy w Waszym życiu. Pustelnik mówi o czasie introspekcji, wglądu, zastanowienia się właśnie, co myśmy zasiali, co z tego wyrasta, czy to przynosi rezultaty, jakie rezultaty przynosi, ponieważ za chwilę jest koło fortuny. Jest dziesiątka, po tej karcie następuje. Więc trzeba się przygotować do tych zmian, które nadchodzą i zastanowić się, jakie te zmiany mają być. Co mamy tutaj? Wy jesteście w siódemce kielichów. No i siedem kielichów to jest taka energia mało uziemiona. Niereal... Nie wiem, czy macie jakieś nierealistyczne oczekiwania wobec siebie, kogoś, czegoś. Czy tutaj mamy uleganie jakiemuś złudzeniu, które ktoś wytwarza i przez to trzyma was w klatce? Ale chyba nadchodzi czas konfrontacji z tym. Zobaczenia, jak bardzo coś jest albo bez sensu, albo szkodliwe, albo nie przynoszące e, jakichś sensownych rezultatów.
Moment, w którym będziecie konfrontować się z tym, co jest prawdą, a co jest iluzją, co ma sens, co nie ma sensu, co się uda, a co się nie uda. No, ciekawe energie. Co Wam pomaga? Pomaga Wam osiem kielichów. Odejście od tej iluzji. Osiem kielichów jest momentem porzucenia iluzji, porzucenia tego, co nie do końca jest, wiecie, not my cup of tea. <laughs> Nie do końca mi odpowiadające, nie do końca jest mi pasujące. To mogło pasować przez jakiś czas. To mogło być potrzebne w jakimś tam okresie waszego życia, ale teraz to jest klatką, to naprawdę to jest więzienie, to jest, to tutaj nic się nie zmienia, to w niczym wam nie pomaga. No i co to jest, pytanie ryby, co to jest? Bo to naprawdę wygląda jak chodzenie w kółko. To może mieć związek z domem, jakieś ograniczenia płynące z domu lub z, y, takiego przyzwyczajenia. Coś kiedyś było fajne, ale już nie jest. Już teraz to nawet to nie działa. To trzeba było naprawić albo wymienić w pewnym momencie, ale zostało się przy tym. Jaka energia Wam może przeszkadzać? Królowa Mieczy. Widzę tutaj surowość. Może w tej Królowej Mieczy być niechęć do skonfrontowania się z jakąś prawdą, do przyjęcia jakiejś prawdy, uwierzenia w coś, zobaczenia tego. Albo surowość, przesadna surowość. Tutaj już jest takie bestialstwo czasami, dręczenie kogoś albo siebie, wytykanie błędów. Taka bezlitosna jest ta energia. I ona jest nieuczciwa, ona jest niesprawiedliwa tak naprawdę. Ona dostrzega tylko jedną stronę, jeżeli tutaj mamy na minusie tą Królowę Mieczy. Więc to jest energia, która może Wam przeszkadzać i może Wam utrudniać przejrzenie tej iluzji. Zobaczenie, o co tak naprawdę tutaj chodzi. No, ciekawe. Co odchodzi do przeszłości? Jaka energia się wycofuje? Energia wisielca, więc Wy będziecie i tak, i tak podejmować działania i ruszać z kopyta do przodu, bo trzeba, bo trzeba spojrzeć na to z innej perspektywy, zobaczyć inną, inny temat. Te konie tutaj Was powiozą i, i sprowokują do tego, żeby zobaczyć drugie dno tej sytuacji, żeby się ruszyć. Moment na zobaczenie czegoś, dojrzenie, przyswojenie czegoś.
się kończy właśnie. No i zobaczmy, jaka energia tutaj wejdzie. Energia maga, to dobrze, bo to jest energia wzięcia spraw w swoje ręce, wzięcia odpowiedzialności za swoje życie, em, przemyślenia, co tutaj, e, tak naprawdę możemy zrobić, a czego nie możemy, gdzie tutaj mamy iluzję, gdzie mm, generalnie mag, on często jest kojarzony z iluzjonistą, z kuglarzem, tym, który em, posuwa się do różnego rodzaju sztuczek, mami, oszukuje. Możecie zobaczyć, że ktoś tak na przykład tutaj traktuje was, albo że wy sami siebie tak traktujecie, albo że wy kogoś tak naprawdę, nie wiem, mamicie, zwodzicie i boicie się na przykład ostatecznie powiedzieć, że nie, jednak nie będziemy razem, bo nie wiem, chcecie mieć jakąś alternatywę i trzymacie na przykład kogoś jak zakładnika trochę. E, mam nadzieję, że nie, ale może ktoś tak ma. Albo że jesteście w związku z kimś, ten związek jest już naprawdę martwy. W każdym razie od tego zawieszenia przechodzicie do, do działania i będziecie patrzeć, co tak naprawdę jest prawdziwe, co chcecie kontynuować, a co jest tylko fikcją literacką. Wyzwanie. Ruszyć dalej. Jakaś postać z znaku raka może być też wyzwaniem, z którym trzeba się skonfrontować. Postać matki, macierzyństwa, w ogóle, relacji z matką, relacji z waszymi dziećmi, tematy w tym obszarze. Albo właśnie postać z znaku raka, tutaj archetypem jest opieka, troska, nadopiekuńczość, e, takie chuchanie, dmuchanie nad kimś, e, brak bezpieczeństwa również e, w domu, e, brak ostoi jakiejś, brak e, wsparcia. E, to wszystko się mieści w tym archetypie i mm, z tym będziecie się konfrontować, to będzie wyzwanie. Rydwan też mówi o pójściu do przodu, o tym, że mając wsparcie od innych lub jakieś sprzyjające warunki, możemy mm, iść dalej, możemy się rozwijać. Jeżeli w poprzedniej karcie w kochankach my połączymy się i dokonamy odpowiednich wyborów, połączymy się z odpowiednimi dla nas ludźmi i będziemy mieli fajne takie warunki, żeby wzrastać, to będziemy wzrastać. A jeżeli nie, no to wtedy otoczenie i konsekwencje naszych wyborów będą nam wszystko utrudniać. Jaka jest odpowiedź tutaj na to?
E, mamy rycerza denarów, rycerza czy króla? O, to jest pytanie. O, to jest pytanie, bo nie pamiętam, jak one tutaj się nazywają. W tej, w tej talii jakoś tak sobie zrobiłam dzisiaj przy tych czytaniach, że wzięłam wszystkie, <laughs> chyba wszystkie talie, w których inaczej są opisane karty dworskie, żeby chyba sobie utrudnić. Więc zobaczymy. No, wydaje mi się, że to może być rycerz. Ale nigdy nie ma pewności tak naprawdę. <laughs> Mm, tak, to jest rycerz. Rycerz denarów. Rycerz denarów mówi o takiej systematycznej pracy, powolnej zmianie, ale to jest zmiana i to jest najważniejsze, że tutaj decydujecie się, żeby wejść w jakiś taki proces, proces uzdrawiania, proces leczenia, uregulowania pewnych kwestii związanych właśnie z opieką, wsparciem, macierzyństwem, różnymi programami pomocowymi, ale też udaniem się gdzieś po pomoc. Tutaj mamy pustelnika, karta, która jest mocno związana z terapią. Te karty też sugerują, że odejście od jakiejś takiej niejasności, z takiego zamętu e, troszkę życiowego tutaj się pokazuje, więc jeżeli mm, czujecie, że wpadliście w jakąś taką pułapkę powtarzalności, że gdzieś jesteście w takiej, um, w takiej pętli e, i, i powtarzacie sami siebie i już nie wiecie, co robić i gdzieś utknęliście w martwym punkcie, to nie bójcie się prosić o pomoc, ani wejść w jakiś taki długotrwały nawet proces, czy to leczenia, czy psychoterapii, czy czegokolwiek, co będzie Wam bardzo pomagało w takim poczuciu się właśnie zaopiekowanym i wspieranym w czymś. Poszukajcie sobie tego wsparcia, jeżeli go potrzebujecie. To wtedy szybko będzie ten progres i szybko będzie wyjście z jakiegoś impasu. Największa Wasza siła. No i mamy tutaj koło fortuny. To jest dokonanie tej zmiany, zdecydowanie się na tą zmianę, o której mówiłam przy tym pustelniku. Czyli no konieczne jest zrobienie rozpoznania, takiej diagnozy tego, co się dzieje, co jest, co się dzieje ze mną. Może to jest naprawdę diagnoza jakaś mm, lekarska, która pozwoli na to, żeby coś zrobić, przerwać jakiś taki impas. Słuchajcie, jeżeli faktycznie czujecie, że gdzieś tam zagubiliście się i, i nie wiecie już, co robić, jesteście bezsilni wobec czegoś, To na horyzoncie jest koło fortuny, karta, która mówi o tym, że przychodzi coś nowego, że przychodzi jakaś nowa szansa, okazja, coś kompletnie się zmienia o sto osiemdziesiąt stopni do góry nogami, coś, taki game changer, jak to się mówi, no nie? Zupełnie zmieniają się zasady gry, bo coś się wydarza. To jest karta e, związana z Jowiszem. Tutaj może być bardzo dużo szczęścia, dużo mm, takich sprzyjających okoliczności, e, takich fajnych zdarzeń, które będą Was niosły. Wyzwaniem jest chyba poddać się temu, poddać się temu, żeby te zmiany e, Was e, gdzieś zaniosły, żeby pozwolić komuś się Wami zaopiekować, czy Waszymi sprawami. Jakieś sprawy na przykład, które utknęły i Wy nie wiecie, co zrobić, żeby powierzyć komuś innemu. Też jest w tej karcie zawarte podróżowanie, zmiana miejsca, lokalizacji, bycie w ruchu, korzystanie z różnych zaproszeń, korzystanie z różnych możliwości, które są Wam proponowane. Zobaczmy, jak wykorzystać to albo w co tę siłę kierować. Macie szóstkę buław. Tak jakbyście zwyciężyli nad, nad czymś dzięki swojej odwadze, dzięki wytrwałości, dzięki sile, dzięki swojej charyzmie, dzięki takiemu rykowi lwa i tej ognistej energii, która nie boi się stanąć za innymi, obronić kogoś, zainterweniować w sytuacji, kiedy jest to potrzebne, nie boi się skonfrontować z tym, że, że faktycznie potrzeba tutaj zmian, coś trzeba zrobić. Dzięki tej energii i odważnym zmianom możecie osiągnąć sukces i spełnienie. Coś Wam się udaje, coś udaje się Wam też wywalczyć. To jest karta takiej walki, walczę nie tylko dla siebie, ale też dla innych. Wskazówka, pięć kielichów. Nie bój się straty, nie bój się przyznać do słabości, do trudności. Niech w słabości tkwi Twoja siła, jak mówi jedna z kart z tej talii Aniołu Światła. Zobacz, że to, co czasami nas powala, co jest trudne, z czym musimy się skonfrontować bardzo często w taki no, niełatwy sposób, że to To daje nam najwięcej siły po czasie. Przejście przez trudności, przejście przez, e, przez stratę, przez ból, przez um, czasami walkę z wiatrakami, przez bezsilność, niewiedzę, e, już w którą stronę iść, to koniec końców okazuje się być najbardziej mm, budujące nas, e, najbardziej budujące naszą tożsamość, coś, na czym my opieramy w dalszym rozrachunku, w przyszłości, to kim my jesteśmy tak, tak naprawdę. To jest karta powiązana ze Skorpionem, z archetypem, który jak Feniks odradza się z popiołów. On mówi o transformacji, o karcie transformacji, no nie, w tarocie. O tym, że wszystko się zmienia. Przez kryzys rośniemy, przez kryzysy zdrowiejemy. No i dobra, z czym wy przechodzicie do kolejnego miesiąca? Z kartą świata. No szybko, szybko to się zakończy, szybko coś się wyjaśni, szybko coś się zamknie. To rozwiązanie, którego szukaliście, ta lekcja, którą macie przyswoić, ona szybko. Już w listopadzie to będzie wszystko wyjaśnione. To jest karta końca zwieńczenia, pięć buław. <laughs> I as kielichów. Myślałam, że nie będziecie mieli asa, ale macie. <laughs> Wszystkie mają asy, znaki. <laughs> Tylko że wy jeszcze, kochani, musicie pozwolić sobie na upadek przed tym, mam takie wrażenie. Na przyznanie się, że nie dam rady, nie wiem, co z tym zrobić. Rozkładam ręce, nie mam już pomysłu, już nie wiem. I wtedy, wtedy, kiedy pokornie pochylicie głowę przed tym Saturnem, wtedy wkroczy energia, która bardzo szybko to pozałatwia. Energia zewnętrzna, mam takie wrażenie. Ktoś inny zadziała, ktoś inny wkroczy, podejmie decyzję. Nowa energia z zewnątrz przyjdzie. Hmm. Fajne karty. Fajne karty. To, no nie powiem, no nie jest to cukierkowo, ale to jest piękne. Dla takich chwil my żyjemy, żeby właśnie przejąć jakąś lekcję, żeby się czegoś nauczyć, żeby poznać jeszcze lepiej siebie, poznać jeszcze lepiej świat, ludzi, z którymi jesteśmy, żeby zobaczyć swoje możliwości, przekroczyć tak naprawdę te granice. E, tutaj myślę, że najtrudniejsze jest odejście od jakiegoś wyobrażenia, które sobie człowiek założył, coś, w co człowiek uwierzył, a nie jest prawdą, poproszenie o pomoc, E, pozwolenie sobie na, na słabość. Pozwolenie też, żeby inni tutaj pomogli, żeby inne energie zadziałały. Danie sobie pomóc, mam takie wrażenie. To jest podstawa. Dajcie sobie pomóc, a otrzymacie tą pomoc. Nie myślcie o sobie, że tu będziecie królową lodu, która zniesie wszystko i nic jej nie boli. W słabości tkwi siła. Wszystkiego dobrego życzę Wam. Do usłyszenia w innych filmach. Mam nadzieję, że to czytanie pomogło. Rozjaśniło troszkę kwestie październikowe. Zapraszam do innych filmów, do czytań tygodniowych, do subskrypcji tego kanału, żebyście wiedzieli, kiedy pojawiają się filmy, do włączenia dzwoneczka, żebyście nie przegapili tego, co tu się pojawia. Odsyłam też do playlist, do czytań wyboru, jeżeli macie ochotę, jeżeli macie jakieś zagwozdki, tam są pytania, czytania takie bezterminowe na różne pytania. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa!